You gon' say I wish me dead, but I love you so.
Aguero będzie wykonywał ten strzał. Samir Handanović broni. Tę jedenastkę wykona za chwilę Candreva. Bardzo ładnie uderzył.
I piłka ląduje w siatce.
Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie. Aj, szkoda! Nie trafia!
Widać było, że nie wytrzymał presji.
No, nie wygląda zbyt pewnie. Piłka w siatce! Błąd, nie ma gola!
Zamiast zmylić bramkarza, sam pogubił się w tej zmianie tempa.
Skutecznie z 11 metrów.
Nie myli się w takich sytuacjach.
Niesamowite, trafił w słupek.
Lekko w boka byłaby bramka.
Stanie teraz przed szansą rozstrzygnięcia meczu.
Wielkie nerwy, zobaczmy, jak sobie poradzi w tej sytuacji.
Nie pomylił się, brawo, to już koniec.
Tym karnym dał im zwycięstwo.